Tak mniej więcej wygląda taki mój typowy dzień pracy. Wyjątkowo jechałam do biura na dziewiątą, a nie na ósmą, także zdążyłam się rano trochę ogarnąć, zrobić sobie też jedzenie. Ja zazwyczaj po przebudzeniu dodaję Wam film na TikToka, chociaż ostatnio była mała przerwa, ale już wracamy. Strasznie się w ogóle zdziwiłam dzisiaj, że był śnieg rano. I dzień zaczęliśmy od zrobienia mi kilku zdjęć. To były takie zwyczajne zdjęcia biznesowe. Później w planie do zrobienia miałam jeszcze dodanie dwóch TikToków, nagranie TikToka z osobami od nas z pracy. Później około pół godziny rozmawiałam z osobą, która była zdalnie. Przygotowywałam także plik dla koleżanki. Zaplanowałam sobie mniej więcej kolejny dzień, bo to jest coś, co ja bardzo lubię robić. I ostatnie dwie godziny, dwie i pół, to były rozmowy na temat projektu. Wczoraj jedna osoba przyniosła ciasto, bo miała urodziny, także sobie wzięłam do kawki. I jak później zobaczycie, ja zazwyczaj mam niestety bardzo duży nieporządek na biurku. Biorę ze sobą oczywiście laptopa do domu. Po powrocie jeszcze skoczyłam na szybkie zakupy, kupiłam też sobie mochi, którego test oczywiście dla Was nagrałam, bo właśnie gdzieś tam oprócz tego, że tworzę content dla klientów, tworzę też content dla siebie, co czasami jest bardzo wymagające. Ale od czasu, kiedy podliczyłam, że wypuszczam ponad sto filmów miesięcznie, jestem dla siebie dużo bardziej wyrozumiała. Do obiadu włączyłam YouTube'a i zaplanowałam kolejny tydzień. I montowałam rolkę na Instagrama dla innego klienta. Oczywiście do tego matcha. Zawsze przed dwudziestą czwartą robię jeszcze Duolingo, bo uczę się teraz włoskiego. Montuję dla Was TikToka na kolejny dzień, żebym mogła Wam od razu rano wstawić. I później poszłam pod prysznic, zrobiłam sobie taką swoją pielęgnację. A przed pójściem spać rozpoczynam jeszcze montaż filmu na jutro, żeby mieć po prostu mniej. I planuję relację na około siódmą rano.